Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj przejdziemy się szlakiem jednym z wielu, jakie oferuje nam urokliwe Bonifacio. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i zostawcie jakiś komentarz. Życzę miłego oglądania. Wycieczkę dzisiejszą rozpoczynamy przy semaforze Pertusato. Jest to konstrukcja militarna, która służy do obserwowania cieśniny Bonifacio. W 1855 roku zatonęła tutaj fregata Semillante, na której zginęło 702 marynarzy. Zrozumiano wtedy, że cieśnina ta jest nie lada wyzwaniem dla żeglarzy ze względu na trudne warunki pogodowe, silne prądy, mielizny i inne przeszkody nawigacyjne i wymaga nieprzerwanego nadzoru.
No Jezu, ten pies jest za mną.
Hej! Tutaj możemy podziwiać kawałek historii. Bunkier należący do linii Maginota był podwójnym kazamatem piechoty Korf o dość specyficznej konfiguracji. Pierwsza komora strzelnicza ma szczelinę na kadłub karabinu maszynowego Reibel Mag 31. Pomieszczenie było uzupełnione o dwa stanowiska z lekkimi karabinami typu FM, z których jeden ustawiony był od przodu w celu obrony drzwi wejściowych. Trzeba obejść, bo tam była prywatna posesja. Ale mapa na Visorando pokazuje trasę właśnie tam. Moment wcześniej jest ścieżka w lewo, którą właśnie trzeba skręcić. I to chyba będzie ta trasa właściwa. Zejście w dół. Chyba schodzimy do plaży. Tak, tutaj jest wyjście i tutaj będzie zejście. Korsykańska dżungla.
Jesteśmy na dwójce. Na trójkę. Chyba skręt.
Do drugiego etapu doszliśmy. Dla tych, którzy szukają spokoju, mała piaszczysta plaża w Cala Sciumara. Ta tajna zatoka jest dostępna tylko drogą śródlądową. Nadbrzeżna jest nieprzejezdna. Mamy stąd widok na wyspy Lavezzi. Jest to niewielki, bezludny archipelag wysp granitowych oraz raf usytuowanych w cieśninie Świętego Bonifaciego, która oddziela Korsykę od Sardynii. Wyspa administracyjnie należy do gminy w Bonifacio i jest częścią Francji.
Za nami pierwsza atrakcja, pierwsza plaża. Kierujemy się dalej do następnego punktu wycieczki. Trasa dalej prowadzi wzdłuż linii morza, pod piaszczystymi klifami. Jest pięknie. Stalagmity albo stalaktyty, nie wiem jak to się nazywa, ale uwaga, bo one się podobno odrywają. Tu w ogóle wszystko może runąć w każdej chwili, więc trzeba uważać. Przeszliśmy, udało się, nic nam nie spadło na głowę. Cieszymy się bardzo, nie?
Podążając dalej w kierunku latarni, kierujemy się do kolejnego etapu naszej wycieczki. Przed nami widzimy latarnię morską w Pertusato. Zbudowana została ona w 1844 roku. Jej 1000-watowa żarówka halogenowa ma zasięg 25 mil, czyli 46 km. Bardzo stromo.
Pogoda wyraźnie nam się popsuła. Jest szaro. Plaża Saint Anthony rezerwuje wspaniałą, oryginalną scenerię księżyca, plażę z drobnym piaskiem i jaskinię na świeżym powietrzu. Gwarantuje bardzo miłe doznania, szczególnie w okresie letnim. To koniec naszej wycieczki. I co, do następnego razu. Aha, i bym zapomniał. Nie zapomnijcie subskrybować kanału, zostawić łapki w górę i jakiś komentarz pod spodem. Dzięki, na razie.